Witam was, moi drodzy, jestem ZygfrydQ, a to jest Fear 3. Ostatnio zginąłem sobie w tym miejscu, bo sobie robiłem niepotrzebne jaja z moich przeciwników. Teraz zamierzam im skopać dupsko. Ohohoho. Boom! No, widziałem, nikt się nie zgłaszał, że ma Feara i chce ze mną zagrać. Nie, to nie. Będzie bez koopa. Ale mam nadzieję, że samemu będę się bawił przy tej grze równie dobrze. W końcu dwójkę przeszedłem sam i bawiłem się całkiem nieźle. O, granat! Szkoda, że nie mogę zrobić ślizgu jak w Brinku, ten sobie pod tym ogrodzeniem tam wleciał, hehe. Chciałem wam w ogóle nagrać Brinka, o to mogę powiedzieć też. Ale niestety, tak jak się spodziewałem, optymalizacja tej gry jest na tyle dupiata, że nagrywać też jej nie mogę. Wow, wow, wow. Ale zes to był, no. No w każdym razie co do Brinka, no to niestety nic z niego nie będzie. Wow, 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 wow. Ciekawe, czy mogę gaśnicę wysadzić. O, chyba tak. Haha, kto by pomyślał. No, co by tu jest? Pusto? Sprawdźmy, co tu jest za tą kratką. Może jakieś bonusy czy coś? Tu są jakieś sekrety w tej grze, z tego co wiem, więc... O. Granaty. O. Łącze mentalne. Nie wiem co to, ale... Jak tu się granat zmienia, ktoś mi powie teraz. Q? Nie, E, nie. F to latarka. T. G to rzut tym. V, B. A, diabli wiedzą. Na tabie może? Nie, tutaj się coś... O, dzień dobry. Wow. Oj, o, nie ten guzik. Hehehehe. Podziałałem go. Dobra, co my tu mamy? Pistolecik i karabinek. To nie, tu jest zamknięte. O, to nie chcę wysadzić. Sądząc po muzyce, jeszcze gdzieś tu jakiś przeciwnik powinien się pałętać. Dobra, tu mam się wydostać? No i co? O, granat. Au. Dobra, to ja się może schowam jednak. Tu sprawdzimy, co jest w tym pokoiku ładnym. A i schowam się w koszyku na pranie. Nie, tu wcale nie ma. Ja jestem tylko brudną bielizną. Chyba to kupili. W sumie to niedobrze, bo i tak muszę ich dorwać. O, no jakieś łącze mentalne. Po co mi to?
O, granaty. A, o, patrz, nie wiedzieli, gdzie jestem, to bardzo dobrze. To jest taki bardziej realistyczna sztuczna inteligencja niż ostatnio, bo ostatnio przeciwnik zawsze wiedział. Przy tego typu chowanie się nie miało nic do rzeczy. Tu widzę, schowam się i nie wymyślałem sobie z powietrza, gdzie się schowałem. O, fuck. O, trochę się... Wow. Trochę się za szybko obracam momentami, bym powiedział. Znaczy z tym, ze spowolnieniem. Powinienem się wolniej obracać, a obracam się z tą samą prędkością. To jest dość mylące. Dwa strzały z shotguna z takiej odległości. Jakaś taka chmurka krwi się pojawia, trochę średniej to. Wow, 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 wow. Wow. Troszkę go sponiewierałem, ale kto by się przejmował. Lecimy dalej. Tu, o. A, myślałem, że to ludzika, to taki spray.
Delta 3-2, we lost sight of target. Tracking towards cell block Charlie.
Kolejne łącze mentalne. Na diabła mi to. Pistolet nie. A tu mogłem te drzwi otworzyć? O, mogłem. Wow. What the...
All squads, small arms fire has ruptured some gas mains, and it is affecting nearby power lines. Check your fire.
Okej. Halo, proszę pana. U. <laughs> Nieważne. Ja powiem wam, że... What the hell? Czemu to się zamknęło? O! Kolejne łącze mentalne. Ale po co mi ono? No dobra, to jest wszystko pozamykane. Czyli jednak miałem iść tędy, dobra. Dzień dobry. Kolejne. A i fajne było, jakby... O. Fajne było, jakbym rzeczywiście przy tym łączu mentalnym jakieś wspomnienia pochłaniał czy coś. Nie chcę sobie przypiąć fryzury.
Hold on, we've got a problem here.
Jakbym przy tym
4 are all reading red.
przy tym łączu mentalnym odzyskiwał wspomnienia albo coś. Ała, aha. Albo coś takiego, to było ciekawe. O, dzień dobry. Ulżę ci, czekaj, ja ci ulżę. Co do cholery, nie mogę mu ulżyć nawet. Musiał się spalić, taki fragment gry, łe, głupie.
Dobra, znowu tu jest jasno. Wow. Nowa umiejętność, ślizg. O, ej, to jest ciekawe. Tu takie rzeczy zdobywam? Wspominałem o ślizgu z Brinka, proszę bardzo, jest. Teraz pytanie, jak go zrobić. Niech zgadnę. Rozbieg i rzucanie? Nie. O. No, jestem gdzieś tam piętro niżej. A to nie, to nie. Aha. Jestem w celi, wow, nawet taki tekst jest nagrany, że jakbym się schował. Bardzo ciekawe. Fajny bajer z multiplayera, bo, znaczy z multiplayera w innych gierkach na multi jest coś takiego. Z reguły w kampanii i tak dalej tego nie ma. Wow. Że jak trafię przeciwnika, to się taki celowniczek pojawia dodatkowy jakby.
High risk of explosion. Please advise. Got a visual? Orders are to hold your positions until the subject is secure or pacified.
Dzień dobry.
Delta 3-2 copy.
No, trzeba shotguna przeładować. Kto tam jeszcze do mnie strzela? Jeszcze gdzieś z dołu, ej no. Beczą. O, ho, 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 ho. A, fu, o, tu są schody. Ta, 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 ta. To jest do góry? A, o, patrzcie, jeszcze jedno łącze mentalne. Znajduję tego co chwilę mnóstwo, nie wiem po co. Dobra, schodzimy na dół. Tu mam jakiś obecny wynik, 26 tysięcy. Okej. Wow, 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 wow. Co za odgłosy dziwne były? Bestia się we mnie budzi? Jakaś. Ja też te ślizgi. Lol. Chyba że ślizg mogę robić tak, jak tylko on robił. Do ukrycia? Nie. Ej, ej, co to za dźwięki? Ej. Halo? Ej, coś się przede mną pojawia. Jakiś potwór. O, dostałem.
Ale hałas. Dostałem osiągnięcie za przejście pierwszej misji. Pierdut. Myślałem, że spadłem do piekła. Wow. Okej. Okej. Właśnie jestem uratowany przez ducha. I dlatego uważam, że w koopa byłoby fajniej w tej grze. No ale trudno. A nie chcę też, że tego kopa, co do tego jeszcze. Nie chcę przechodzić tego kopa, że tak powiem, przez O, co to? Ulubiony syn, whatever. Nie chcę tego
You still don't remember, do you?
Okej.
How he locked us away, treated us like rats, like monsters. He tried to keep us from Mother, but he failed.
Co do koopa, to mówię, nie chcę z losowymi obcymi przez internet też, bo to by było takie niepewne, że tak powiem. Point man zdeterminowany, coś tam, coś tam. Dobra. O, jestem w tych kanałach.
Get up, they're coming.
Okej, wstają. Posłusznie. Aha, oczywiście całą broń straciłem, tak? Super. O fu. Ileż truposzy. Hopsa, hopsa. What the La, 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 la. Jestem żabcią. Mila do mnie czasami mówi żabcią, no to teraz jestem żabcią. Whip, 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 whip. Whip, whip, whip. To łącze mentalne mnie nie interesuje, ale pistolet mi się przyda. Wow. Klimatyczna miejscówa. Sprawdźmy, co jest tutaj. Kolejne łącze mentalne. Tak, o niczym innym nie marzę. Jakieś punkty za to dostaję, nie wiem, expa czy co to było?
To drzewo na mnie nakrzyczało, czy mi się wydawało? Te punkty tam, co dostaję za te łącza mentalne, to może jakieś doświadczenie, czy coś?
Quiet down. I hear something.
Ciekawe, czy jest tutaj jak zrobić ślizg. Sterowanie. Mhm. Ruch. Sprint. Dobra, olać, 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 olać. Ciśniemy. Wow. Auć.
Command, Echo 3-1, we got him. Preparing for pacification and transport. Come up at the northwest corner of
Braciszek mi pomoże? Nie. Okej. To za świństwo. Wiem, że mi pomogło, ale... Mama? O fuj. Znaczy ten, no, nie wyglądała zbyt fajnie. Wiem, że w poprzedniej części też nie wyglądała zbyt fajnie, ale... Zniknęła. Wyższa ranga, prawda? Wskaźnik w górę, więcej spowolnienia mocy. Przydatnie. Ognisko w takim miejscu jest średnio zdrowe. Wow, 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 wow. Para może poparzyć, to jest już bardzo niebezpieczna rzecz.
Echo Squad's gone dark. Hey, if we don't get a leash on this subject, Command will have us all twisting in the wind.
Jakaś drabinka, jakieś coś, hopsa, hopsa. O! Dobra, może nie będę hałasował, żeby się nie domyślili, że ja jestem tu.
Fan out. 3-meter spread. Command, Hotel 26 actual requesting caster and mech support.
Zresztą to i tak już prawie koniec odcinka. A, szczur! A, szczur, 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 szczur. <laughs> Nie chcę szczurów. A. Nie boję się żołnierzy, nie boję się komandosów, potworów, ale szczurów tak. A, pomocy.
Delta 3-2 scanning for target. Get some reinforcements in there!
Łącze mentalne. O, granat. O, i to, co się będzie działo na powierzchni, będzie w następnym odcinku. Trzymajcie się i do następnego. Hej!